Cześć widzowie, atakujemy kolejny legion, tym razem takim moim legionem. W ekwipunku mam maga i ten mag ma nawrócenie, no i całą resztę fajnych zawodników, a zatem spróbujmy zwyciężyć w tej potyczce. Dajemy atak. No i rozpoczynamy atak na trzydziesty piąty Legion Donka. W tej fazie legionu już te legiony są mocno napakowane. Czasem naprawdę ciężko. Nie wiem, gdzie oni się schowali. Chyba tu u góry. Ciężko wygrać. O, już mi tutaj przywalił. No i widzicie, nie jest to jakiś mocny bardzo zawodnik, ale lepiej w pojedynkę nie bić się z nim. Idzie jeszcze mag. I popatrzcie, jakie ma statystyki. No nie zdziwmy się. No, akurat jest przyzwoity. Liczyłem na takiego naprawdę pakera. Dobra. Jak jest zawodnik odpychany, to znaczy, że nie ma sił. Na dole. Tak. No i właśnie to jest to, o czym wam mówiłem. Naprane koleś ma, że trzeba go w kilku zawodników łupać, bo tak to można przegrać. I widzicie, drugi zawodnik mają naprane naprawdę, równo mają tych statystyk tam, więc trzeba... O, leci czacha. Pytanie, czy mi się uda. Słuchajcie, spróbuję w tą stronę. Dobrze, udało się. No i paladyn jest odpychany, bo o, widzicie, troll tak samo dostał. Tutaj trzeba już wdrożyć leczenie. Nie czekamy w kolejce, jak na N F Z-cie, tylko od razu dajemy leczenie. W zasadzie uzdrowienie. I popatrzcie, co się stało z moim zawodnikiem. Prawie umarł.
Na szczęście kowal nie ma bardzo dużo energii. A zatem okrążamy tego kolesia. Dobra, dostał leczenie. Patrzcie, co się stało. Już zginął prawie. Dobrze, że mam trawę. Zjemy sobie trawę. Zjemy sobie jeszcze jedną trawę, których mam mocnych, no bo słuchajcie, siedemdziesiąt cztery to nie jest jakiś najgorszy. Ten ma dziewięćdziesiąt jeden i troll potra- y, elf potrafi mi... Czy coś ciekawego mi zostawił? Żarcie. Pewnie jakieś elfy znowu będą. No, dobra, jest mag. Nie jest jakiś super packer, ale ma też wartość, ma też psycho, nie? Dobra. Troszkę się uzdrowiłem i idziemy dalej. O, jaki przyjemny mag. Patrzcie, ile ma. To zielone to jest siła. Niesamowite. Mój dostał łomot, a mój ma osiemdziesiąt trzy. Proszę bardzo, mag go od... odepchnął. Jeszcze znowu go odepchnął. Patrzcie, ile stracił. Szybko te elfy biegają. Ha, patrzcie, jaki psycho nawalony. Kurde, pasowałoby mu rąbnąć jakimś... No i paladyn musi się leczyć.
Taki mały gnojek. Patrzcie, już mi prawie wyciął kolejnego zawodnika. Tego odepchnął i nie walczy. Come on. <laughs> Widzieliście to? Po prostu tyle samo ma, ale nie. Trzeba go tutaj załatwić. Nie wiem w sumie jak. Ależ chybił. I się nic nie stało. Nic się nie stało. No i to się może źle skończyć, bo nie mam obrony. A on sobie tutaj zadaje niezłe ciosy. No, dostał. Fajnie, nie? Teraz trzeba go jeszcze czymś innym wykończyć. Tutaj na przykład ten ma łuk. Łuk ubrany i będziemy do niego strzelać z łuku. No i widzicie, łukiem elegancko poszło, nie? Natomiast tu już nie ma nic. Jest tu jeszcze ktoś? Halo? Nie ma. No to kończymy.